Cześć, wyobraź sobie tę scenę. Jesteś sam. Możesz być sam późno w nocy, w pracy lub w domu. Wszystko jest spokojne, a dzień wydaje się typowy, dopóki nie poczujesz dziwnego uczucia w klatce piersiowej. Początkowo sądzisz, że ból jest po prostu zmęczeniem, ale w końcu się nasila. Brak potliwości jest normalny, ale daje zastrzyk energii. Lewe ramię, szyja i bark zaczynają odczuwać agonię. Dodatkowo pogarsza się niedobór powietrza. Serce zaczyna bić szybciej. Zdajesz sobie sprawę, że doświadczasz ostrego zawału mięśnia sercowego lub ataku serca. Bycie samemu jest najgorsze. Co powinienem zrobić? Co powinienem teraz zrobić? Twoje działania mogą oznaczać różnicę między życiem a śmiercią, więc każda sekunda ma znaczenie. Jako kardiolog z ponad 20-letnim doświadczeniem pokażę, jak reagować na atak serca, gdy nie ma nikogo innego, kto mógłby ci pomóc. Możesz wziąć aspirynę, kaszel jest korzystny. Podjęcie działań w ciągu najbliższych kilku minut może uratować życie tobie lub innej osobie. Przed przystąpieniem do działania należy zwrócić szczególną uwagę na każdy aspekt. Pamiętaj, aby włączyć dzwonek powiadomień, polubić film i zasubskrybować nasz kanał. Aby pomóc wielu osobom w rozpowszechnianiu informacji i ratowaniu większej liczby istnień, udostępnij te informacje swoim bliskim. Opisz mi siebie. Czy doświadczyłeś zawału serca w przeszłości lub znasz kogoś, kto go doświadczył? Gdzie mieszkasz na świecie? Brawo za uświadomienie sobie, że cierpisz na zawał serca. Warto to zrobić, ponieważ niewiele osób jest świadomych znaków ostrzegawczych i objawów zatrzymania akcji serca. Ważne jest, aby pamiętać o objawach. Oto 7 oznak i objawów, które mogą wskazywać na zawał serca. Bladość jest ósmą oznaką nadmiernej potliwości. Jest to zimny pot, który przykleja się do ubrania i nadaje blady wygląd. W odpowiedzi na sytuację kryzysową organizm uwalnia adrenalinę, która powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych. Jest to znak, że coś jest nie tak z sercem. Dodatkowe szóste objawy obejmują ból brzucha, nudności i wymioty. Wymioty i nudności są objawami zawału serca, szczególnie w przypadku zablokowania przepony. Kobiety częściej skarżą się na nudności i wymioty podczas ataku serca, ponieważ niedokrwienie może wywoływać wymioty. Niestety diagnoza może być opóźniona, ponieważ objawy te mogą być mylone z problemami żołądkowo-jelitowymi lub wirusami. Pacjenci z cukrzycą powinni być szczególnie świadomi tych objawów. Nagłe nudności lub wymioty nigdy nie powinny być lekceważone, ponieważ mogą być wyraźne, ponieważ neuropatia może ukrywać dyskomfort w klatce piersiowej, szczególnie jeśli towarzyszą jej inne objawy, które omówię w piątym objawie.
Uczucie oszołomienia lub omdlenia. Zawroty głowy są częstym objawem u kobiet i mogą być spowodowane stresem, arytmią serca lub nagłym spadkiem ciśnienia krwi. Jeśli towarzyszą im inne objawy, nie należy ich lekceważyć. Ból i drętwienie ramienia to czwarty objaw. Ze względu na sposób, w jaki nerwy są połączone, drętwienie lub ociężałość mogą dotyczyć nie tylko lewego łokcia, ale także prawego łokcia, obu ramion, a nawet obu łokci. Duszność wynika z tego, że mózg błędnie interpretuje sygnały serca jako pochodzące z ręki. Trzecim objawem jest ból w klatce piersiowej lub uczucie duszenia się, któremu może, ale nie musi, towarzyszyć dyskomfort w klatce piersiowej. Może to być spowodowane nagromadzeniem płynu w płucach lub niezdolnością serca do wydajnego pompowania krwi. Niepokój lub silna udręka nie są drugim objawem zawału serca. Ekstremalny niepokój podobny do ataku paniki może być wywołany przez adrenalinę uwalnianą po ataku serca. Wiele osób czuje, że koniec jest bliski. Ból w klatce piersiowej jest głównym i najważniejszym objawem zawału serca. Jak wygląda doświadczenie zawału serca? Zawał serca charakteryzuje się bólem, który trwa dłużej niż 5 minut i jest odczuwany jako ucisk słonia na plecy lub szczękę. Każdy pacjent zgłasza, że jest to doświadczenie, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. To nie jest igła, to nie jest kłujący ból. Masz objawy, wskaźniki i duży nacisk na klatkę piersiową, ale jesteś sam. Co powinieneś zrobić, jeśli masz atak serca i to w tym samym czasie? Sytuacja jest pilna. W tym kluczowym momencie liczy się każda sekunda. Zadzwonienie do kogoś, kto zawiezie cię do szpitala, być może do SAB-u, jest pierwszym i najważniejszym działaniem. 192 to numer telefonu SAB-u. Numer pogotowia ratunkowego to 192. Ubezpieczenie twojej żony, twojego chłopaka i twojego syna rozpocznie się, komentarze latały we wszystkich kierunkach. Współczuję SAB-u, ponieważ w niektórych miastach nie jest tak szybki, jak powinien. Miej ten numer na uwadze. Uber lub taksówka to opcje, jeśli widzisz, że karetka najprawdopodobniej spóźni się więcej niż 15 minut. Poproś sąsiada, aby zawiózł cię do najbliższego szpitala, pukając do jego drzwi. Twoje szanse na przeżycie rosną wraz z czasem potrzebnym na dotarcie do szpitala. Będziesz się zastanawiać, czy czas ma znaczenie. Czy jazda samochodem do szpitala nie jest szybszą opcją? Nie powiem ci dlaczego, gdybyś musiał to zrobić. Zawał serca ma wpływ na serce. Kiedy dopływ krwi do serca zostaje odcięty, dochodzi do zawału. Zwykle dzieje się tak w wyniku zakrzepu krwi, który rozwija się z blaszki tłuszczowej, która zebrała się na ścianie tętnicy wieńcowej. Zator uniemożliwia dotarcie tlenu do mięśnia sercowego. Bez tlenu komórki serca giną. Serce ulega poważniejszym uszkodzeniom, im dłużej pozostaje nieleczone. Serce wydaje się próbować oddychać przez rurkę, która nagle staje się całkowicie zatkana.
Mięsień może ulec pogorszeniu, a w zależności od lokalizacji może to być śmiertelne w ciągu kilku minut. Biorąc pod uwagę, że połowa ataków serca jest śmiertelna, czas jest najważniejszy. Gwałtowny spadek ciśnienia krwi lub niebezpieczna arytmia mogą wystąpić w ciągu pierwszej godziny. Może spowodować nieoczekiwaną utratę przytomności. Jeśli stracisz przytomność, ty i inni kierowcy jesteście w niebezpieczeństwie. Nawet jeśli jesteś wystarczająco zdrowy, aby prowadzić, możesz mieć trudności z kontrolowaniem kierownicy. Alternatywnie może dojść do niedokrwienia i niezdolności do reagowania na objawy, takie jak zawroty głowy, dyskomfort w klatce piersiowej lub duszność podczas jazdy. Z tego powodu zdecydowanie radzę skontaktować się z karetką pogotowia lub poprosić kogoś innego o odwiezienie do szpitala. Bardzo ważne jest, aby jak najszybciej uzyskać pomoc. Po przybyciu pierwszych służb ratunkowych należy pozostawić drzwi szeroko otwarte, umieścić zwierzęta w zamkniętym miejscu, aby zapobiec wszelkim problemom, a także mieć pod ręką listę wszystkich recept i alergii, aby mogli Ci pomóc. Radzę moim pacjentom, aby zrobili zdjęcie swojej ostatniej recepty lub zapisali ją w telefonie. Mogą również zostawić ją w dogodnym miejscu, takim jak torba, torebka lub inne łatwo dostępne miejsce. Co robić podczas oczekiwania na pomoc? Pozostań cicho, aby oszczędzać energię. Trudno jest zachować spokój w tak tragicznych okolicznościach, ale panika tylko pogorszy sytuację. Kontroluj swój oddech, aby oszczędzać energię i zmniejszyć stres. Wybierz pozycję i usiądź lub połóż się. Wybierz postawę, która odciąża serce. Głowa i plecy powinny być lekko uniesione, gdy siedzisz prosto. W ten sposób można utrzymać koncentrację i uniknąć upadku. Unikaj nadmiernego ruchu, aktywności fizycznej i wykonywania zadań. Należy pamiętać, że celem jest ochrona serca. Jeśli nie masz alergii na aspirynę lub przeciwwskazań, każdy ruch powoduje większe obciążenie mięśnia sercowego i może pomóc Ci poczuć się lepiej. Zjedz 2 lub 3 tabletki 100 Maja Mars. Tabletki należy żuć przed połknięciem, to prawda. Żucie umożliwia łatwiejsze wchłanianie leku, przyspieszając jego działanie. Będąc środkiem przeciwpłytkowym, aspiryna powstrzymuje płytki krwi przed przywieraniem do siebie i powodowaniem powiększania się skrzepu. Może zmniejszyć niedrożność, pozwalając krwi krążyć, nawet częściowo, do czasu uzyskania specjalistycznej pomocy medycznej. Nie będziesz musiał kupować aspiryny w aptece. Szpital może kaszleć w przypadku jej braku. Być może słyszałeś, że w przypadku ataku serca posiadanie silnego ATS może uratować ci życie. Nadszedł czas, aby obalić to błędne przekonanie. Tak zwany ATS-CPRT nie ma podstaw naukowych ani medycznych, ale od lat krąży w internecie. Przypomnijmy, co powiedziałem.
Zawał mięśnia sercowego ma miejsce, gdy skrzep blokuje dopływ krwi do mięśnia sercowego. W tym momencie serce boli, ale nadal bije. Nie wymagasz resuscytacji, ponieważ nadal jesteś przytomny. Resuscytacja jest wymagana tylko w przypadku całkowitego zatrzymania akcji serca. Nie doszło do zatrzymania krążenia. Jeśli jesteś przytomny, możesz kaszleć. Zgodnie z tą mylącą informacją, częsty kaszel może uciskać klatkę piersiową i spowodować, że serce znów zacznie bić normalnie. Jest to nieprawda. W przypadku zawału serca problemem jest zablokowanie przepływu krwi, a nie rytm serca, jak w przypadku arytmii lub zatrzymania akcji serca. Kaszel nie udrożni tętnicę. Niebezpieczeństwa związane z przyjmowaniem leków w związku małżeńskim z kobietą, która nie zapobiega niepotrzebnemu przyjmowaniu leków Somatwosol, jest stosowany w leczeniu zawałów serca, chociaż nie ma wpływu na śmiertelność. Teraj może cię zabić, nawet jeśli zażywasz Viagrę lub tadalafil. Ponadto stosowanie wosolu zwiększa ryzyko śmierci z powodu zawału prawej komory serca. Nie ufaj mu. Pomóż komuś innemu. Jeśli zauważysz, że ktoś jest nieprzytomny i nie oddycha, musisz natychmiast podjąć działania. Może to być piorunujący atak, gdy zostaniesz wezwany do pomocy osobie, u której podejrzewa się zawał serca. Przyczyną może być piorunujący atak mięśnia sercowego. Szybka progresja i wysoka śmiertelność to cechy charakterystyczne tego typu ostrego zawału, który jest jednym z najbardziej śmiertelnych i występuje, gdy główna tętnica wieńcowa przednia, zstępująca lub pień jest zwykle całkowicie zablokowana. Serce może zatrzymać się nagle w ciągu kilku minut lub godzin.